Dzień dobry Państwu. Dzisiaj mam e, dla Państwa, e, chciałbym przedstawić osiedle, które jest zlokalizowane w Villamartin Plaza, tak się nazywa tutaj ta dzielnica. To jest tylko parę kilometrów od morza, e, powiedzmy e, cztery kilometry max, są nawet nie dziesięć minut jazdy samochodem. E, dosyć blisko tutaj jest plaża, e, Playa La Zenia, e, plaża Cabo Roig i Campo Amor, także mamy tutaj parę plaż e, e, zlokalizowanych e, no, blisko tutaj z tego osiedla. Osiedle, e, jest to osiedle domów, są dwa różne typy domów. E, I e, no, w tej chwili, jak widać, się to dopiero buduje. Niektóre domy są już skończone. Będą gotowe, większość tych domów będzie gotowych w przyszłym roku, niektóre nawet w tym roku. Cena zaczyna się od dwustu siedemdziesięciu pięciu tysięcy euro netto. Tutaj za mną jest już parę domów skończonych, tam dalej dopiero się te domy buduje. Dzielnica jest bardzo prestiżowa, w większości zamieszkana przez Brytyjczyków i Skandynawów, ale jest też tutaj dużo Polaków, także no, no fajne miejsce. To jest jedno z moich, że tak powiem, e, takich e, ulubionych miejsc, ulubionych dzielnic. E, ładne są tutaj widoki, ponieważ dzielnica jest na, na górce, także tutaj z, z tych z, z domów, na, na dachach tych domów są solaria tak zwane i tam można, że tak powiem, podziwiać tutaj całą tą okolicę. Tak jak powiedziałem, ta dzielnica tutaj jest zlokalizowana na górce, także widoki są naprawdę bardzo ładne. Drodzy Państwo, jesteśmy tutaj w górnej części tego osiedla, tutaj na ulicy na górce. Niektóre domy są już skończone, jak widać, niektóre domy cały czas się buduje. Tam są za mną, tam jest widok właśnie na okolicę. Oczywiście no, w tej chwili może dobrze tego nie widać, ale rzeczywiście tam jak się stanie u góry, na dachu tego budynku, każdy budynek ma solarium, no to widok z tego solarium jest naprawdę bardzo ładny. Eee, są dwa różne typy tych domów. Eee, eee, są dwie sypialnie, dwie, e, dwie łazienki. Eee, domy są dwupoziomowe i oczywiście jest też prywatny basen. Naprawdę, tak powiedziałem, bardzo fajna okolica i naprawdę warto tutaj przyjść i obejrzeć tutaj to osiedle. Tak, dosłownie ruszyliśmy się tutaj paręset metrów dalej. Cały czas jesteśmy w Villamartin. I ta sama firma, ten sam deweloper buduje apartamentowiec. Ceny zaczynają się od stu dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy euro netto.
E, Cała inwestycja będzie actually gotowa pod koniec e, drugiej połowy e, przyszłego roku. E, Ten najtańszy apartament sto dziewięć, za sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy euro netto, e, on nie ma komórki lokatorskiej i miejsca parkingowego. Natomiast e, większość tych apartamentów ma już w cenie, jest zawarte, zawarta komórka lokatorska i miejsce parkingowe, ale oczywiście ceny wtedy są wyższe. Zaczynają się od dwustu trzydziestu tysięcy euro. E, O tym, o tej inwestycji powiem Wam w moim, w jednym z moich następnych e, e, filmów, które dla Was nagram. E, Natomiast proszę zostać ze mną i obejrzcie Państwo, obejrzyjcie Państwo to, co nagrałem w e, osiedlu, który byłem poprzednio, który wam, e, o, mm, o którym Wam opowiedziałem, czyli osiedle tych e, willi, e, typowych hiszpańskich willi śródziemnomorskich. E, Nagrałem tam trochę filmików i, e, i fotek, także obejrzyjcie sobie Państwo, zostańcie ze mną.
I to by było na tyle. Zostańcie ze mną, bo tam zostawiłem dalej w tym filmiku będą zdjęcia i filmy, które nagrałem, kiedy to byłem w tej, w jednej z, tej, z tych, z tych willi. Jeżeli chodzi o tę willę, wymagane jest sześć tysięcy euro depozyt. Jeżeli chodzi o metraż, najmniejsza willa ma osiemdziesiąt cztery metry kwadratowe, największa dziewięćdziesiąt cztery metry kwadratowe. Cena zaczyna się od dwustu dziewięćdziesięciu siedmiu tysięcy euro netto. W tym jest preinstalacja klimatyzacji, jest też alarm, który jest już gotowy i zainstalowany. Jest też mały ogródek, oświetlenie zewnętrzne tarasów i, i ogrodów. Jest komunalny, komunalny basen. W niektórych willach jest też prywatny basen i miejsce parkingowe. Także to jeżeli chodzi o, o, o osiedle domków jednorodzinnych. Jeżeli chodzi o apartamentowiec, ceny zaczynają się od stu dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy euro. Najmniejszy apartamentowiec ma siedemdziesiąt cztery metry kwadratowe, największy osiemdziesiąt metrów kwadratowych. Też wymagana jest, wymagany jest depozyt sześć tysięcy euro. Tutaj jest system zainstalowany już, już w cenie. Smart home, są elektryczne, elektryczne oczywiście zasuwy w oknach, jest preinstalacja E, preinstalacja klimatyzacji, jest alarm zamontowany z kamerami, e, są ogródki e, z systemem nawodnienia, e, oświetlenie tarasów i ogrodów i komunalny basen. E, To by było na tyle. Jeżeli jesteście zainteresowani kupnem jednym, jednym z tych nieruchomości, ja zostawiłem mój kontakt e-mailowy i swój numer WhatsApp i numer telefoniczny pod spodem w przypisach, w opisie. Także proszę się ze mną skontaktować, jeżeli jest, jesteście Państwo zainteresowani. Ja mogę tylko powiedzieć, że no, nagrałem dużo filmików i, i, i fotek i zostańcie jeszcze ze mną, obejrzyjcie ten film do końca, bo tam przedstawiłem Wam, jak to wszystko wygląda. Nagrałem, tak powiedziałem, parę filmików i, i zrobiłem parę fotek. I nie zapominajcie, żeby dać mi łapkę do góry i żeby zacząć subskrybować mój kanał. Dziękuję za oglądanie. Fotki i filmiki dotyczą tylko i wyłącznie domków jednorodzinnych, natomiast w jednym z następnych moich filmów pokażę Wam też, jak, będzie jak będą wyglądały ten, te apartament, apartamenty w, w nowo budowanym bloku. Dziękuję za oglądanie, do widzenia. Pricing for this as well?
Yes, of course.